Z numerem pierwszym liderem listy jest Tomasz Sobieraj. Ma żonę Kasię oraz dwie córeczki, młody i energiczny człowiek, którego przedstawiać nikomu z Państwa nie trzeba. Number one, Tomasz Sobieraj.
Z numerem drugim pani Izabela Wilke, prywatnie mama Ewy, magister ekonomii i choreograf. Pracuje w Centrum Kultury 105. Jest wiceprezesem Stowarzyszenia Razem, członkiem Gminnej Rady Działalności Pożytku Publicznego, radna szóstej kadencji Rady Miejskiej.
Z numerem trzecim Leopold Ostrowski. Pedagog z wieloletnim doświadczeniem, zastępca prezydenta Koszalina do spraw społecznych, wieloletni dyrektor Szkoły Podstawowej nr 16 w Koszalinie, twórca i długoletni dyrektor Gimnazjum Popularnej Szóstki. Od 44 lat w związku małżeńskim ma dwoje dzieci i dwie wnuczki. Numer trzeci Leopold Ostrowski.
Z numerem czwartym pani Grażyna Kietrys, mężatka, dwoje dzieci i troje wnucząt. Od 20 lat pracuje w Radzie Osiedla, od 6 lat natomiast jest przewodniczącą Rady Osiedla Tysiąclecia. Uwielbia taniec i śpiew.
Z numerem piątym Robert Szank, dyrektor Naczelnego Specjalistycznego Zespołu Gruźlicy i Chorób Płuc w Koszalinie. Lubi aktywny wypoczynek, czyli turystykę rowerową pieszą. Magister ekonomii, absolwent Uniwersytetu Siegen w Republice Federalnej Niemiec, Wydział Ekonomii i Zarządzania. Ma żonę Almię oraz córkę Julię. Robert Szank.
Z numerem szóstym pani Katarzyna Faryniarz, administratywista i magister pedagogiki, radna Rady Osiedla Nowobramskie. Odpowiedzialna, stanowcza i skuteczna. Kandyduje, bo szanuje ludzi, bo lubi pracować i pomagać innym. Wie, że od tego, jaki będzie Koszalin, zależy przyszłość nas wszystkich. Z numerem szóstym Katarzyna Faryniarz.
Z numerem siódmym Ryszard Krupa, starszy inspektor w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Koszalinie. Jego zainteresowania są niezwykle wszechstronne, ale przede wszystkim łowiectwo oraz ochrona środowiska. Interesuje się także problemami społecznymi, motoryzacją i sportem. Posiada wykształcenie wyższe, jest żonaty oraz ma dwie córki. Numer 7 Ryszard Krupa.
Z numerem ósmym pan Konrad Radziusz, nauczyciel wychowania fizycznego w Szkole Podstawowej nr 18 w Koszalinie, instruktor pływania dla niemowląt oraz fitness, członek założyciel Stowarzyszenia Activity, wspierającego m.in. działalności na rzecz rodzin, macierzyństwa i rodzicielstwa. Pan Konrad Radziusz.
Z numerem 9 Jerzy Ulrich.
Niestety nieobecny dziś podczas naszej konwencji.
Z numerem 10 pani Izabela Stec, magister pedagogiki, ma męża i dwoje dzieci. Od 10 lat mieszkanka osiedla Jamno-Łabusz. Drugą kadencję w Radzie Osiedla. Prezes Jamneńskiego Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego w Jamnie oraz członek Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Koszalinie. Organizator masowych imprez plenerowych i pikników integracyjnych. Pani Izabela Stec.
Szanowni Państwo, to wszyscy nasi kandydaci z okręgu 5 do Koszalińskiej Rady Miejskiej. A teraz prosimy o głos, o zabranie głosu lidera tej listy po raz drugi przy naszej mównicy, Tomasz Sobieraj.
Ale teraz mniej nerwowo. Po pierwsze praca. Postawiliśmy na rozwój infrastruktury. Ale najważniejszym celem są nowe miejsca pracy. Dla inwestorów liczą się fakty. Uzbrojenie nowych terenów pod inwestycje, modernizacja i budowa nowych dróg, dobra współpraca z samorządem. Wszelkie takie działania przynoszą efekty w postaci nowych miejsc pracy. Inwestycje zwiększają miejsca pracy. Pracodawcy potrzebują dobrej kadry, a pracownicy wyższych wynagrodzeń. Wszystkim nam zależy na rozwoju Koszalina, spokojniejszym i wygodniejszym życiu. Słuchamy opinii mieszkańców Koszalina. Razem z prezydentem Piotrem Jedlińskim zaplanowaliśmy plan rozwoju miasta na kolejne lata. Ten plan będą realizować ludzie, których znacie. Skuteczni ludzie. Zaufaliście nam, a to zobowiązuje.